Witam Państwa na zabawie, pozwólcie, że się przedstawię. Jestem Waldek, a wołają na mnie Cyc. Lubię piłkę i browary i zupełnie jak mój stary w życiu swoim to nie robię kurde nic. Raz pod wozem, raz na wozie, tak się żyje w panderozie, którą czasem
Dawaj.
Dzisiaj żyjesz, jutro gnijesz, to zarobisz, to przepijesz, to wyrazić dzisiaj pragnę piosenką. Ma słabość do butelki, ale przecież
Ujrzyjcie sobie!
Czy se stoi, czy se leży, czy ma Raz pod wozem, raz na wozie, tak się żyje w panderozie, którą czasem w telewizji polską zwą. Dzisiaj żyjesz, jutro gnijesz, to zarobisz, to przepijesz, to wyrazić dzisiaj pragnę piosenką tą. Moja matka to Halina, w służbie zdrowia się wygina, poda basen to a jak nie, to kurna nic. Choć się mama bardzo stara, ledwo starcza na browara i w ogóle taka płaca to jest nic. Raz pod wozem, raz na wozie, tak się żyje w panderozie, którą czasem w telewizji polską zwą. Dzisiaj żyjesz, jutro gnijesz, to zarobisz, to przepijesz, to wyrazić dzisiaj pragnę piosenką tą. Moja babka to Rosalia, ojciec dla niej to kanalia, babka raz w miesiącu rentę z ZUS-u ma. Lecz choć renty pilnie strzeże, ojciec zawsze jest zwierzę, wtedy w domu jest Rodeo na sto dwa.
Laj, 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 laj. Kiełbasa, browary i inne towary, cię kochany, ja tobie dam. Opiekę lekarską i rentę wysoką, tylko mnie wybierz na prezydenta.
Dajesz.
Laj, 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 laj. Osy banany, narodzie kochany, a zamiast pracy taniec i śpiew. I każdy będzie miał, co tylko będzie chciał, tylko mnie wybierz na prezydenta. Ja obiecuję wam, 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 ja obiecuję wam.
Teraz będzie ja! Dalej, Kuba!